Ten projekt to Twarze Przyszłości i w ramach tego projektu popularyzujemy, pokazujemy, reklamujemy młodych, zdolnych częstochowian, ludzi, którzy z Częstochowy się wywodzą, którzy są związani z tym miastem, którzy pracują na jego rzecz, którzy stanowią nie tylko taką chlubę, ale też nadzieję dla tego miasta, bo przecież miasto to nie tylko mury, budynki, ale też tkanka miejska, ta, ta tkanka ludzka. I w tym miesiącu pokazujemy kolejnych młodych, zdolnych z różnych dziedzin życia oczywiście społecznego, bo są to i sportowcy, modelka, ludzie kultury, biznesu.
A także dziennikarze i nasza kiedyś redakcyjna koleżanka Justyna Maszczyk. Ale są też inne znane twarze.
Tania Rubik, Sylwia Oksiuta-Warmus, reprezentantka naszego częstochowskiego teatru, jest też Chris Kolanus, wybitny sportowiec. Także bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich, żeby odwiedzali naszą stronę internetową twarze kropka częstochowa kropka p l, ewentualnie też oczywiście profil tego projektu na Facebooku i na Instagramie. Można tam poczytać o tych osobach, posłuchać, co mają do powiedzenia o naszym mieście. Myślę, że jest to fajna rzecz do tego, żeby się z nią zapoznać.